Siema, tutaj Spartiatix, a dzisiaj gramy sobie następną gierę z serii Gran Trollino! Tak, Gran Trollino i A D Nidalka, tak? Chyba. Na, na, na pewno ktoś prosił o nią, tak. To jest, to jest tak. Gramy sobie na koncie Czekofrytka. <laughs> Czekofry, Czekofryta. No właśnie, pozdrawiam serdecznie właściciela konta. Wielkie dzięki za użyczenie konta. No. Cholera, gdzie gościu jest? Mam nadzieję, że nie awczy, bo spieprzy mi odcinek. O, piękna włócznia. No. Czy ja mam jakieś skalę od A D w ogóle? O, pod Q jest. Dobra. Może gang wyjdzie. No dobra. Będzie ostro. Uhuhu! <laughs> Pięknie. Oj, K S! Dawno tego gówna nie widziałem. K S. Ojej. Ojej, jak mi wpieprzył. Zabije mnie na Q. Jezu, jak mi wpieprzył. <laughs> Jak to się obrazić. O, Lee Sin! O! <laughs> Tutaj zawsze grają dobrze, no zawsze. Chwila, chwila, chwila. No! Luju. Dobra, gościu wrócił do gry, więc jest okej. Można, można nagrywać. Można nagrywać na chillku. Dobra, co on robi? On już cofa, serio? A, na obiad poszedł, <laughs> dlatego go nie było. <laughs> Myślę, że tą Nidalką może być naprawdę ciekawa gierka. Ło, piorun. Nie używaj Q! Oho! Jezu, jak ja przeżyłem! Jak ja przeżyłem! <laughs> Jakby był na A P, to fajnie by dostało w twarz. Szkoda, że tej skali od A D nie ma. Hmm, teraz trzeba uważać. No ja... Nie! Nie, ja padnę! Jezus Maria! No ja padłem, ja pierdzielę! Jezu! Ograj to! O kurde! Fuck! Kurde, myślałem, że to ogram. Ja pierdzielę. Drę się na tym filmie jak głupi. No i co z tego? Dobra. Trzeba lecieć tym gównem pod A D, ale dobrze jest, dobrze jest, bo przegrywamy. Dzięki temu gierka może potrwać fajnie.
Muszę uważać na mastera. Gdzie on jest? Cholera. Nie chcę, żeby mnie znowu zabił, jak gówno. Jezus Maria, zaraz przyjdzie do mnie ten fajans. Nieładnie, no. Przydałby mi się pink ward w tamtych krzakach i wtedy bym mógł już na spokojnie sobie na chillku go klepać. O! O kurde, ładnie go bije, bez A P nawet. Dobra, może zejdźmy sobie na jakąś inną linię, co ja będę się tu kisił na tym topie zostałem. Ja pi- U, master zrobił Drake'a, ładnie. Padaj, śmieciu. <laughs> Nidalka pod A D. Jakiś tam pierwszy sezon. Nie no, nie pierwszy. Ale pamiętam, że była, yy, była swojego czasu meta właśnie na Nidalkę pod A D. Yy, jakiś lifestyle by się przydał w ogóle. Czemu to jest takie małe? Nie wiem, gdzie to się zmienia. Yy, I zejdziemy sobie na bota. Dobra, zejdziemy sobie, pomożemy tam. Czarnucha może dojedziemy kotem. Wiecie, no idealnie, gość się poczuje jak w domu, nie? Koty polujące na ludzi, duże koty, lwy. No nie, no. Jest mój! <laughs> O P babysitting. A bierz tego topa pierwszego. Pięknie do tego doskoczyłem. Ho, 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 i co? Co? No i <laughs> ile on był nieśmiertelny? Ja pierdzie. Hołota zasrana! Dobra, mamy blue. Czy tego mastera mogę zrobić tak, wiecie? Tryndę można zabić. Dawaj go. Dawaj go. On nie ma ulti, nie? Więc go zrobimy. Siema. Ej, co? Halo ping! Halo ping! Halo, nie wiem, co się dzieje. Halo, halo. I to on dalej to puszuje? Serio? On tu stoi pod tym turetem? Ho, ho, ho! Tak właśnie się gra A D Nidalką. W ogóle yy, gramy Gran Trollino, a ja zapomniałem powiedzieć, że gramy niczym Clint Eastwood i niszczymy przeciwnika. Na początku trolując oczywiście, tak? Dobra, idziemy tam pętę zaliczyć. Czarnuszka trzeba dojechać czasem. A, oni wszystkich zabili, zanim w ogóle zdążyłem zareagować. Pięknie. Ładnie. Oni raczej szans nie mają. Widzicie nawet staty. Ale spokojnie, Clint. Clint by wyczekał moment. By, wiecie, ograł.
Aha, no tak też można. Tak właśnie działa A D Nidalka, tak? Wystarczy po prostu im zagrać i już wychodzicie z brązu, więc proste. Dobra, dojedziemy Murzyna, poczuję się jak w Afryce, nie? Czy on szansę na Mastera? Ma jedenasty. What? Jak mi wpieprzył! Dobre! E, kurde, master! Ale naprawdę się słabo zagrałem. Mogłem to ograć. Ale słabiutko zagrałem bardzo. No ale to wiecie, to jest tak jak A D C na przykład bije się w Mastera. To też ciężko wygrać, tak? Dlatego tak flamem tego Mastera biednego, bidule zasranego. Chciałem Infi ogólnie polecić. Obuduję te itemy jak nie wiem, jakaś szmata. No ale dobra. <laughs> Kryty napieprzam. Ło! Przykro mi. No serio ty... K S! K S! Nic nie puszujemy, ale w sumie dobra taktyka. Nic nie puszować, bo wtedy sura nie dają. Tak jak widzicie, wygrywamy ostro. Znaczy wiecie, jak normalnie gracie, no to ja radzę puszować, bo bez tego się no, nie da wygrać. A lepiej nie przeciągać gierki, bo można ją nawet przegrać czasem. No ale tutaj jak widzicie, są jaja, są. A to się liczy najbardziej. Boże święty, co to było? Jaki Bobby zasrany, ja pierdzielę. Ho, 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 włócznia na ryj i koniec, szmato. Dawaj, podejdź tu. Pod... Dawaj, Daro, dawaj, Daro, Daro, dawaj, Daro! No panie Darku, no. Dobra, cofnę. Kupmy sobie to. I pieprzmy się. trzy czterysta, ok. Zabijmy sobie Tryndamera. Też będzie miło. Czeko fryta, czeko, czeko, czeko fryta. Fajnie napieprza ta Nidalka pod A D. O Jezus, penta mi ucieka na tym midzie. O ja pierdzie, ojej, ojej. Idzie Nidala, trzyma ta się. No raczej ta. No jeja. Tak się robi obraż. I to jest A D Nidalka. Na A P by się złożyła po samej włóczni, ale A D? Kurde. Gdzie Nyga będzie szedł? O jest, oj, oj. No, rzucam tymi włóczniami jak głupi, wiecie? No wiecie, no, trochę chamsko, nie? Padnę na ulti chyba. <laughs> Eee, Voldemort.
Dawajcie, gońcie Nidalkę, gońcie. Ja polecam takie granie. Oj! O nie! O nie! <laughs> A! Fuck! Twój, dawaj! Draven back to base! Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj! Ej, oni ten mają comeback, nie? I Gripex! Och, wow, yeah! Lolol! Ja! <laughs> Jezu, on jeszcze to ogra? Jezu, on to przeżyje. Ja pierdzielę. Tak właśnie grają Gripexy. Tak właśnie grają Gripexy. Dobra, weźmy się, zmieńmy tutaj w Nidalkę człowieka. Biegniemy na topa. Ha, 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 master! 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 Pff, Gripex brązowy! Takie playsy się nagrywają, ludzie! Takie playsy ja tu nagrywam. Ojej, ojej. Ojej, oj. No nie! Ha, ha, ha! Welko z wytyfy. Proszę się uspokoić, no! Ja naprawdę mocny team mi się trafił, więc w sumie idealne trollowania, tak? Nawet jakbym tu ostro trollował i przegrywał, to i tak bym wygrał. osiemnaście czterdzieści sześć, powiedzcie mi, co to znaczy? Ua, zbejtował do czarnucha. Właśnie tak sobie robią. Biorą białego murzyny, wynajmują go. On tam biega, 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 potem bejtuje, bejtuje i, i potem się okradają. Taka historia pra, prawie że z życia wzięta, ale nie mojego. <laughs> Hmm, chwila, czy ja mogę, o, czy mogę go ograć? Wątpię w to, ale spróbujmy. Co jest, synu? Ja pierdzielę, no przecież... Ale jeszcze Trynda ulti już dodatkowo. No, ten troll to powiedziałbym, że taki średni. No średniawy. Uuu, ej, serio, on naprawdę nieźle gra. To ten wart po prostu mistrza, no. Ale <laughs> wiecie, on chciał po prostu wszystko widzieć, tak? What? Co? Jezus Maria, nawet nie wiedziałem, że go zabiłem. Ja pierdzielę, to jest tak broken. Dlatego trzeba go nagrać niedługo. <laughs> Nie chcę mi się tego Drake'a robić, co ty? Nie chcę mi się też puszować, dlatego sobie pobiegamy. Ładnie się leczy z tego Q, jak już uderzę.
No ja pierdzielę, wszyscy mnie, oni mnie tutaj tak traktują, jakby mnie tu nie było. No ciągle padam, w ogóle, takie chamstwo, no. Takie, wiecie, chamy, chamy. I sell the skin. <laughs> I sell the skin. Pięknie napisane. <laughs> O, o Leona, ładny omen użyty. Pięknie mi to wyszło. Jezu, on go trafił. Gripex. No ja pierdzielę. No po prostu gościu, wiesz, ten znany youtuber Spartiatix nagrywa i chciał się pokazać z takiej, wiecie, lepszej strony. To tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Niczym Clint Eastwood. Strollowaliśmy przeciwnika, ale ostatecznie wygraliśmy. Jesteśmy teraz cool, super, fajnie. No i westerny są fajne. I tyle. Dajcie suba, lajka, napiszcie komentarz, jak tam u was, napiszcie propozycję, czym tu można by jeszcze zagrać. No, to tyle. <laughs> Dobra, na razie.